Siemanko, w sobotę z rana. Wczoraj deszcz dowalił taki, że nie wiem co, także dzisiaj w gumiakach muszę latać i nosić te, te deski. No bo innej opcji nie ma. Trochę zamuliłem, co prawda. Późno się obudziłem, jeszcze składałem filmik, bo wczoraj nie złożyłem, bo skończyłem w pół do drugiej walkę z szafkami. Jeszcze sąsiad przyszedł. Po piwku machnęliśmy. Także tak to zeszło. No i co dzisiaj zobaczymy? Mamy dziewiątą trzydzieści siedem. Zobaczcie, jakie bajoro. Masakra. Masakra. Zabieram te deski, noszę i będziemy się za... A nie, no i muszę tu wrócić i kolejne dwanaście przemalować, nie? Jak przemaluję kolejne dwanaście sztuk, no to wtedy... Yy, no to wtedy będę się brał za bicie tego. A one sobie tu będą schły. O kurde, dobra, to ja działam. Okej, kolejne przemalowane. Mam nadzieję, że słońce trochę wyjdzie może za jakiś czas i trochę by wy-, wypaliło te deski, żeby szybciej przyschły, bo tak to będzie słabo, kurde. Nie wiem, czy nie lepiej jakbym zostawił uchylone, ale w sumie jak słońce wyjdzie, to ten, kurde, teraz tam trzeba się przedostać jakoś. A, to znowu w gumowce, dobra. To lecę, zaraz się tam widzimy. Co się wczoraj udało złożyć, to wszystkie szafki, osiemdziesiąt jedna, sześćdziesiąt i czterdzieści jeden. I tak samo jeśli chodzi o, o szafki wiszące. Także co, to mamy. Zabieram się teraz za krojenie następnych desek. Trochę ich mamy, także myślę, że będzie można zdrowo z tym polecieć. Na pewno ta ściana do końca i być może ta cała też. Także zaczniemy te dwa boki, a później zostawimy sobie tamtą. No i na koniec tą, ale to będzie nie wiadomo kiedy. Także zaczynam jechać i działam. Słuchajcie, ja po dłuższej przerwie tam musiałem na obiadek jakiś czy coś tam z dziewczynami i w ogóle, więc wróciłem w końcu i pokażę wam może, o co chodzi. Wyszło, zobaczcie jak, także piórem jest do samej krawędzi tutaj, ale musiałem sobie pomóc i lekko ostatnie dwa niestety rozciągnąć, bo inaczej była taka kiszka, że musiałbym dziesięciomilimetrowy pasek docinać. A jak ja bym chciał dziesięciomilimetrowy pasek docinać jeszcze pod kątem, to co by mi zostało z tego pióra? Prawdopodobnie tylko ten, ten taki kawałeczek. Musiałbym tam doklejać coś albo coś kombinować. Więc wolałem to wziąć i lekko rozciągnąć. Trudno. Yy, jak się człowiek przyjrzy, to może zauważy. Na pewno zauważy, ale tak jak stąd Mi się wydaje, że tak zostawię i chyba nie będę nic kombinował, żeby tam dokładać coś. Chyba to jest najlepiej wykończone jak może być, a jak nie, jeszcze zobaczę nad jakimiś listewkami, takimi naprawdę małymi, takimi, nie wiem, ćwierć wałeczkami wypuklonymi może, ale to jak coś to kupię jednego, przyłożę i sprawdzę pierw. Nie będę od razu kupował wszystkich, bo może się okazać, że to będzie wyglądało już gorzej jak teraz, więc, więc na razie tak zostawiam. Biorę już się za okno, yy, zaraz, zaraz znowu leję, ja pierdzielę. Yy, biorę za okno się, obijam okno i przechodzę na, chyba na drugą stronę, tu będę z tą ścianą teraz leciał. Do momentu, gdzie będę docinał teraz gniazdko i będzie przy tym zabawy jak zawsze. Tu sobie zaznaczymy bok, że nas jest tutaj, o. Musimy sobie środek znaleźć tego otworu. Czyli wiemy, że to jest nasz bok i że sześćdziesiąt osiem ma dziura od otwornicy, czyli musimy trzydzieści cztery sobie zaznaczyć i to będzie nasz środek na, na naszej desce. trzydzieści cztery jest tutaj. Dobra, to jest środek naszego otworu. I teraz jeszcze trzeba by było dół znaleźć, a żeby dół znaleźć, to muszę wziąć kawałek jakiegoś odcinka. O, proszę bardzo, słoneczko wychodzi. Jak pięknie. W końcu. Po dwóch dniach zamuły takiej, że głowa boli. Dobra, i teraz tu dół, cyk. I teraz sobie zmierzymy dystans jeszcze od tej kreseczki do... Kurde, ciężko będzie go to złapać tak naprawdę. Tak o, zrobimy trzydzieści trzy. trzydzieści trzy milimetry i do środka trzydzieści cztery, czyli razem sześćdziesiąt siedem, tak? trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, tak jest. Czyli sześćdziesiąt siedem od dołu, czyli tak, teraz musimy sobie zaznaczyć, no, przełożyć na środeczek, który jest tutaj. O, właśnie tutaj. I ile ja mówiłem? sześćdziesiąt siedem od dołu. sześćdziesiąt siedem jest tutaj. Ok. I to by było tutaj. Żebym widział, bo nie będę widział. Tak, o. Ok. Czyli wiercimy tu i wydaje mi się, że będę bardzo blisko do tego, żeby to tu odciąć i sobie przełożyć kabel. Nie będę musiał erbetki ściągać. A, i jeszcze ten trzeba wymierzyć.
To tutaj będzie kabel antenowy jeszcze szedł nasz. Ale jest duża jama, czyli powinien, mam nadzieję, że jak sznurki przełożę, to będę mógł to normalnie wyrąbać. jeden cztery jeden zero od tego. I tak naprawdę to jest chyba na środeczku tej samej wysokości. Czyli jeden cztery jeden zero. Mamy tutaj o. I tam było sześćdziesiąt siedem z dołu. Czyli tutaj o. Dobra. Wycinam to teraz. Ua. Gdzie jest coś? Gdzieś tu mam otwiernicę, jest tutaj. Jeszcze nie wyjąłem wczoraj tego drewienka. Ciekawe, czy wyleci tak. Na luzaczku powinno mi starczyć drewna tutaj, także o to się nie obawiam. Musiałem przykręcić tą różową płytę i również ją troszkę skrócić, żeby była mi poniżej blatu. Eee, bo blat przyjdzie tutaj, prawdopodobnie może trochę wyjdzie dalej, gdzieś dotąd, ale chciałbym, żeby było poniżej, żebym mógł to jakoś zabudować. Zobaczymy, co ja tam w ogóle wymyślę jeszcze. Nie, jeszcze nie wiem. Nie mam na to sprecyzowanego planu. Wszystko leci na... O. Nie no, trzeba to było jakoś wyjąć czymś płaskim najlepiej. No, chodź tutaj, tutaj coś mam płaskiego. Ciekawe, czy przelezie. Nie. <laughs> Nie przelezie, co ja kombinuję. Wkręt jakiś, coś, dół, to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. Zapomniałem oddać sąsiadowi mieszadełko, kurde. Jak klej mieszałem, to pożyczyłem, bo pojechałem do Mrówki kupić mieszadło i same były takie wielkie, że musiałbym, nie wiem, takie wiadro trzydziestolitrowe chyba kleju mieszać, żeby mi się to ten... A małych zero, zero małych tam w Mrówce. Nie wiem czemu tak, o. No wychodź, kurde. Co za bestia się trzyma. Szybciej bym chodził. Wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Coś tam wyłazi. Dobra, mamy to. Więc wiercę. O, kurde. Nie dziabnąłem się gdzieś? Chyba nie, co?
A nie mówiłem wam, ładowarka od Makity poszła z dymem. Także mam po, po tej, jeśli o to chodzi, już odłożyła łyżkę i nie chcę chodzić. Muszę zamówić jak najszybciej, kurde. Mam Dewalta na szczęście, teraz wkrętarki dużo nie będę potrzebował w sumie. W tym najbliższym czasie chyba, ale tu synatny rowek tylko. Bo tu i tak mi gniazdko zasłoni, więc nie ma co się przejmować tym zbytnio. I teraz jeszcze flatbit do zrobienia dziurki. Nie wiem, czternastkę zrobię, tak żeby tam, żeby było. Bo chyba nie będę robił takiego typowego gniazdka antenowego tam, bo i tak kabel do cyfrowego Polsatu idzie i tak, więc co to za różnica. A widziałem w komentarzach, że macie niezłą bekę z moich mamboszy. <laughs> Ja też z nich mam bekę, ale słuchajcie, jak włażę tu po tym podwórku na tym mokrym błocie i mam tu wejść w tych butach, to nie chce mi się tego błota po prostu wnosić, więc wolę zdjąć, założyć takie klapeczki budowlane z blachą w środku. O. Przejdziesz czy nie przejdziesz? Kurde ty. O właśnie, o to chodziło. Znaczy, czy o to, to jeszcze nie wiadomo, bo zaraz zobaczymy, czy ja trafiłem w dziurę w ogóle. Tak jak powinienem trafić. Tam na tamtej stronie się udało. Zobaczymy, co, co będzie na tej. Zobaczymy, co będzie na tej. Lekko w prawo pokazuje mi. A tutaj? No kurde. Słuchajcie, nie mogę wam za bardzo zademonstrować tego. Widzicie? Jest wszystko na równuśko. Także piękne sprawy, chociaż tutaj no tak. Nie, no jest ideał, kurde, no nie ma co narzekać, naprawdę. Także tu mamy, tu też trzeba powinno się tam zlicować, jest git. Więc biję to i lecę dalej. Biję to, lecę dalej. Do parapetu zaraz dojdziemy, tu zabawa ciągle tutaj będzie. Nie będzie to szybko szło na pewno jak prosta ściana. Bo na każdym coś się będzie, będzie napotykać. O kurde. Co mnie tak buja? Ja pierdzielę, dzisiaj sobota.
Nic nie, nie degustowałem nic dzisiaj jeszcze, więc nie wiem, co mnie tak buja. Dobra, to ja ciacham, lecę do parapetu. Godzina późna, bo dziewiętnasta czterdzieści sześć, ale jeszcze dostałem przed chwilą szamkę cieplutką od sąsiadów. Eee, bo żona dzisiaj na urodzinach z córą u sąsiadów, więc... A przynieśli mi też jedzonko, więc trochę, trochę mi zeszło ze, z jedzeniem, ale teraz mógłbym dalej działać, ale trzeba się zawijać. To zrobione jest, ta strona tak jak chciałem. Najgorsze jest to, że piła coś jest nie tak z piłą. Albo się, naj, najlepszy scenariusz, właśnie miałem wziąć śrubokręt. W najlepszym scenariuszu, co Rufcio, gdzie tu wchodzisz, mordo? Już przyprowadziłem psiaka, bo już nie walę gwoździ. No co, co? Chcesz na łóżeczko iść się walnąć? To chodź. <laughs> No to chodź, chodź. No leć się połóż. Łapa, pa, pa, pa. Już mu nogi bidnemu odbiera tylne, nie może już, przechyla go kurde na nogach. Patrzcie, co się dzieje z piłą. Coś jest kurde ewidentnie nie tak. Tylko teraz jak się do niej tu dobrać? Odłączyłem? Nie. Dobrze było odłączyć zanim coś. Tu jest jakaś ta, pewnie się coś otwiera. Czy, albo się w ogóle zdejmuje tą osłonkę. A ona tak nie zejdzie. A może? No kurde, tamta nie chce puścić. Ta puściła. Może odłączę pierw, co? Żeby sobie paluchów nie uciąć. Coś jest nie tak. Mam nadzieję, że się nie zesrała, bo nie za bardzo mi się by chciało. Może to trzeba było odkręcić tutaj. Nawet był w zestawie kluczyk. Ostatnio jak chciałem wymienić starej pile. W starej pile to chciałem wymienić tarczę. To skończyło się na tym, że... No i o co tu chodzi? Fajnie było mieć instrukcję obsługi w sumie, nie? Coś tu też mam do naciśnięcia. O! No to mi nic nie da, bo to jest... Żeby do tej śruby się dostać. Nie no, trzeba odkręcić tą śrubę, no ten, ten, tą, tą nakrętkę i wtedy będzie to miało sens chyba. Nakrętkę czy śrubkę, czy jak ta idzie. Mam nadzieję, że to tylko się poluzowało tu na śrubie.
Gdzie to jeszcze trzyma teraz? Dobra, wystarczająco. Co tu się dzieje? Zobaczmy. Ha! Luźna śruba, zobaczcie. Tu gdzieś powinna być blokadka. Ten przycisk chyba. Zobaczcie, jak tarcza lata. Ja pierdzielę. No dobra, spróbujemy to dokręcić jakoś. A, tu lewy gwint jest, gdzie ja kręcę. Gdzie ja kręcę? E, to chyba będzie kryzys zażegn- zażegnany, zobaczcie. No, dalej nie kręcę, bo za urwę. Dobra, to co, dokręcamy. Bo się trochę martwiłem, mówię, kurde, jak mi się sypnie, wiadomo, gwarancja można wysłać, ale chodzi o to, że jutro bym miał problem z działaniem dalszym, więc no wchodź tu. Wchodź tu, wchodź tu. Dobra, mamy to. Zaraz sprawdzimy, czy to tylko to było. Ale się ładnie zrobiło teraz. Ja pierdzielę. Czemu ona tylko tak się dokręca? Możliwe to? Chyba tak. No co? Dobra. Wyciągnięte i ten wichajster tutaj trzeba by było dać. I chyba będę mógł się brać za sprzątanie, wychodzi na to. Za sprzątanko i nie wiem, czy kurde jeszcze może, jak się dzieci tam bawią, może bym zdążył jeszcze pomalować kolejne dwanaście sztuk na jutro. Te bym przyniósł. Zobaczymy jak z czasem. Może się uda. Jeszcze. Czy działa? Co jest? A idzie, dobra, nic. Działa wszystko. Wszystko działa, wszystko jest podokręcane. Dobra, test. Elegancko. Ta. Kryzys zażegnany. Dobrze, że to tylko było to. Dobra, to co? Ja się biorę za sprzątanie. Zobaczymy, czy coś mi się jeszcze dzisiaj uda zrobić.
A jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że oczywiście też musiałem te ostatnie dwie tutaj podnieść. Nie chciałem kombinować z różnicą, żeby tego tu podnieść, żeby szedł na ciasno. Jak jest, niech będzie lujowo, ale jednakowo, jak w wojsku po prostu, nie? Także te dwa paski to mamy poszerzone i te dwa tutaj też poszerzone. Ja powiem wam szczerze, ja to widzę, dla, bo, bo ja to robiłem, nie? Ale nie wiem, czy dla kogoś to tu wejdzie, to będzie widoczne. No tak, co trzeba było rozwiązać, nie widzę lepszego wyjścia. Wydaje mi się, że tak najlepiej to, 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 to można było tak zrobić. Dobra, biorę się za ten sprzątanie, bo bałagan. Siemaneczko przy niedzieli. Zapomniałem dograć wczoraj końcówki już z tego wszystkiego i tak o dziewiątej byłem wieczorem w domu. Także, także dogrywam teraz, w niedzielę rano. Powoli idę się szykować. Trzeba będzie lecieć z tymi ścianami. Pogoda ładna, także na pewno będzie można malować te deski. Mam nadzieję, że te dwie ściany oblecę i że będzie git i wszystko fajnie pójdzie. A czy tak będzie, to się już obawiam, okaże niebawem. Dobra, to ja uciekam. Pozdrawiam wszystkich. Dobrego dnia wam życzę. Trzymajcie się, cześć.